W gospodarstwie Gienka i Andrzeja w Plutyczach powoli rozpoczyna się sezon wiosenny, co wkrótce oznacza więcej pracy dla rolników. Na razie jednak Jarek Onopiuk, młodszy syn Gienka, zajmuje się drobnymi naprawami na podwórzu. Usprawnia także pomysłowy system zamykania drzwi do obory, który stworzył Andrzej. Koniecznie musicie to zobaczyć.
Zanim zaczniemy odcinek, mam do Ciebie prośbę. Zauważyliśmy, że ponad połowa z Was ogląda nasze filmy, ale nie subskrybuje naszego kanału. Dla Was to tylko chwilka, żeby kliknąć przycisk subskrypcji, a dla nas ogromna motywacja do tworzenia jeszcze lepszych materiałów. Dzięki Waszemu wsparciu możemy się rozwijać i dostarczać Wam więcej treści, które lubicie. Z góry dziękujemy za każdą subskrypcję.
Program Rolnicy Podlasie przyczynił się do popularności męskiej części rodziny Onopiuków, rolników z Plutycz na Podlasiu. Choć to Gienek Onopiuk został okrzyknięty główną gwiazdą przez widzów, w internecie prym wiodą Andrzej i Jarek, którzy wyszli poza ramy telewizyjnego reality show i z powodzeniem prowadzą kanał na YouTube, gdzie prezentują swoje codzienne życie oraz pracę na gospodarstwie. W najnowszym odcinku Jarek zostaje sam na podwórku. Obawiając się, że ściana obory może runąć na ojca lub brata, postanawia uszczelnić ubytki przy wejściu do budynku za pomocą pianki montażowej. Przy okazji, nie mogąc powstrzymać się od żartów, wyśmiewa innowacyjne zamknięcie drzwi wymyślone przez Andrzeja. Plutycze położone w gminie Bielsk Podlaski dzięki Gienkowi i Andrzejowi zyskały ogromną popularność. Wieś stała się celem podróży wielu turystów odwiedzających Podlasie, często przyjeżdżających tu wyłącznie po to, by zobaczyć gospodarstwo znane z programu. Reakcje mieszkańców na tę sławę są podzielone. Część cieszy się z rozgłosu, ale większość pozostaje sceptyczna wobec rosnącego zainteresowania. Plutycze to malownicza miejscowość położona w pobliżu rzeki Narwi. Można tu podziwiać liczne, zachowane do dziś drewniane zdobienia na narożnikach domów i wokół okien, a także niezwykle charakterystyczną kolorystykę lokalnej zabudowy. Jeśli chcecie zobaczyć to wszystko na własne oczy, koniecznie zajrzyjcie na ich kanał.